Witam was bardzo serdecznie, moi widzowie, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Bellum Crucis Total War. Dzisiaj kontynuujemy naszą ekspansję i ruszymy ku Leonowi, więc lecimy z koksem i nie ma na co czekać. Rozwijamy się, mamy minusowe finanse. Krucjata się na nas skończyła, więc dlatego ogólnie mówiąc obroniliśmy Paryż, straciliśmy tam mnóstwo wojsk, ale w Bordeaux udało nam się zrekrutować wojska, więc puszczamy je ku Hiszpanii, gdyż trzeba spokojnie rozwijać się, znaczy nie spokojnie, agresywnie będziemy rozwijać się i prowadzić ekspansję. Wiadomo, kalifat ma bardzo silne armię, ale to nam nie przeszkadza zdobywać kolejnych prowincji. Zrobimy to w ten sposób. Stracimy, bo nie będę z niewiernymi się cackał. Umrę ich, gdyż mają inną wiarę, więc warto to zrobić. Nie warto, oczywiście nie warto zabijać, o tym pamiętajcie, ale zrobić to tak, żeby rozwijać katolicyzm. Tutaj nie ma, więc proszę tutaj. Wiadomo, naprawmy, co się da od razu, żeby nie zapomnieć jak zwykle o tym. Toledo jest oblegany bardzo, bardzo mocno przez naszych przeciwników. Portugalia ku nas idzie, ale my też przemieszczamy wojska. Dużo wojska przesyłamy, więc nie ma czego się obawiać. Takie niedobitki
Orders.
wyślę właśnie tam na wojnę, bo oni się połączą z tymi innymi.
Majesty, Seigneur.
A Barcelona jak na razie nie buntuje się. Brakuje nam aktualnie tylko i wyłącznie 6 obszarów do zakończenia naszej kampanii, więc naprawdę niezły wynik, skoro jest, nie wiem który odcinek, bo już mi się pomieszało tyle tych odcinków, ale naprawdę świetny wynik, bo rzadko tak bywa, żeśmy tak mieli szybko i tak na tym trudnym modzie, żebym tak szybko to zrobił. Więc naprawdę dla mnie szacunek. Dla mnie szacunek. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, co się stało.
Scout.
Ruszamy na Balaizus. Chociaż nie możemy iść tak głęboko, bo ja widzę, że tutaj naprawdę nie jest lekko.
Softly, Seigneur.
Silne wojsko tutaj stoi ze słabym generałem. Miejmy turę, bo potrzebuję kasy na wojsko. Toledo upadło. Ostatnia przystań chrześcijaństwa zaczęła padać. Teraz nadchodzi na nas, więc kalifat zbierze wszystkie, jakie siły ma. Portugalia, żeby nas zniszczyć. Niemcy prowadzą swoje wojny.
Jeżeli będziemy mieli ostatni moment, czyli moment, w którym będę pokazywał wam mapę, czyli w sensie w ostatnim momencie, czyli przed zdobyciem ostatniej prowincji pokażę wam całą mapę, żeśmy ocenili, co się wydarzyło w międzyczasie. Mam nadzieję, że Niemcy nas nie zdradzą, bo komputer może sprytnie coś zrobić, chociaż sądzę, że nie zrobią tego, gdyż jeżeli mieli okazję podczas krucjaty razem z Polską i z Pizą zachowali się jak prawdziwi sojusznicy i to bardzo szanuję, że w tej grze nagle nas nie zdradzili. Więc to było naprawdę fajne i świetne. Więc uwierzcie w to, że dyplomacja działa, jest bardzo w tym istotna. Ja nie mam zamiaru jakoś wiele walczyć, ja mam zamiar wygrać dyplomacją, siłą. Wiadomo, wziąłem poziom, można powiedzieć, najłatwiejszy, ale na tym najłatwiejszym poziomie też przegrałem przez swoją głupotę dyplomacyjną. Z tego, że mogłem grać Polską, ale Polska ma tak do dupy sytuację, że coś maścicie, to leżycie, o czym już wspominałem dużo, dużo wcześniej. Nie mamy kasy i czemu my nie mamy pieniędzy?
Orders? By your will, Seigneur. Today.
Czemu my nie mamy hajsu? Muszę zwiększyć podatki. Normalny, duże. W Paryżu? Może nie duże, normalne. Są normalne. Normalne. Przepraszam. No, jest ok. Zajmujemy teraz Leona.
Oui, To battle for mon roi, for France.
Tak. Zajmujemy Leona, mamy kolejną prowincję. Super.
Day is ours.
Zabijamy ludność, chociaż tam są chrześcijanie, chociaż coraz więcej staje się tam niewiernych, gdyż kalifat i muzułmanie oraz, znaczy się muzułmanie szaleją. Królestwo Kastylii upadło, królestwo tego Leony i tego też upadło. Trochę pech, trochę lipa. Ale bierzmy wojsko i powiem wam szczerze, że
Orders?
te wojska, które cokolwiek nie są zniszczone, muszę natychmiast
Oui. Mon roi.
wysłać ku
I'm waiting to ambush, Seigneur. Seigneur. Mon roi.
Hiszpanii, ku Półwyspowi Iberyjskiemu, bo zaraz możemy utracić swoje wszystkie atuty i możemy stracić przewagę i zacząć nagle wymierać.
By your will, Seigneur.
Już widzę, tutaj armie są przeszykowane, więc teraz będziemy musieli jakoś ruszyć na to Tulejaj, zmieniła się nazwa, widzę. I będziemy musieli to zdobyć jak najszybciej i chcę to zdobyć. Ale tam nie mogę zostawić. Nie mam armii. Co się stało, że ja nie mam przychodu? Prawdopodobnie ustawiałem budynki. Tak, ustawiałem budynki do budowy i zeżarło mi całą kasę z tego powodu. Trochę głupota, aczkolwiek przydatna rzecz, żeby się rozwijać. Jeżeli miałbym grać na przykład pełną kampanię Musiałbym ruszyć na przykład na Niemcy, a to by było masakrycznie, cholernie ciężkie. Prawdopodobnie bym tego nie zrobił, bo gram krótką kampanię, gdyż według mnie długie są zbyt długie. Jestem zbyt leniwy, żeby wytrzymać, jeżeli osiągnę pewny poziom, żeby grać pełną siłą. Póki mam jakieś wyzwanie, mam wojny, mam jakieś pewne sytuacje nie do przewidzenia, nie jestem niesamowicie silny i w każdej chwili mogę stracić swoją siłę, to jestem w stanie to grać. Fajnie mi się gra, naprawdę w tą kampanię mi się niesamowicie fajnie gra. Szczególnie jeszcze jak była ta krucjata, jak się pojawiło te armie. Ojajaj, to było tak zabawne. To było błędem komputera. Dla mnie.
Enemy eyes
Dobra, niech się żeni. I gdzie ty jesteś?
Seigneur.
W stolicy. Więc poproszę cię, wieśniaku, żebyś zszedł sobie tutaj i mi pomógł, bo tu naprawdę jest problem.
Mon roi.
Naprawdę jest problem. A Niemcy z Norwegią znowu. Bardzo dobrze. A my ruszymy na Barius. Nie mogę stąd się ruszyć. Tak do dupy to zająłem, że
An order?
muszę zrobić wieżyczkę.
Oui, none shall escape France's.
Tam nie ma armii. To zostawię. Te niedobitki zostawię. I ruszę.
They will regret crossing.
To naprawdę będzie łatwe do zniszczenia.
Death by my hand was always their.
Od razu rekrutuję tutaj, bo mogę oddziały. I ruszę w stronę... Jeszcze raz. 2, 3, 4. Idę w stronę Toledo.
We shall slaughter them.
Tak, idę tam. Ta armia nie wiem co robi, ale idę w stronę Toledo. Tą armią, a tą w razie czego osłaniam. Zaraz tam doślę jakieś wojsko. Do Leona.
As you wish.
W razie czego jakby oblegał, to się cofnę królem i obronię, wiecie. Takie zonki zrobimy w razie czego. Kolejna armia do Burgos ci idą, idźcie sami, nie chce mi się wami rzucać. Jeżeli dojdziecie, to was po prostu mądrze przeregrupuję. Wy nie wiem gdzie idziecie, idziecie walczyć chyba z przeciwnikami, nie zajmujecie się mną. To jest bardzo dziwne i głupie. Teraz ruszę bez problemu na Toledo, bo widzę, że już nie jest tak silnie bronione. Przeregrupowywujesz się, ale nie idziesz na mnie. To jest jakiś problem. Jeżeli wszedłby mi tak w głębie kraju i tak nagle mnie zaatakował, to by było to naprawdę bardzo chamskie, nieprzewidzialne i niemiłe. A ja tak nie chcę. Ja chcę być spokojnym, miłym człowieczkiem, który was zdobywa po prostu.
Co wam powiem jeszcze takiego, bo chciałem wam coś wspomnieć o Bellumie. Raz oglądałem, jak ktoś nagrywał chyba Ragnarok Stainless Steel. Też fajna modyfikacja, ale nie tak specyficzna i tak emocjonująca, angażująca człowieka, żeby skupiał się bardzo na początku gry. Chyba że już mam wprawę, na tym poziomie nie muszę się tak skupiać, ale na innych poziomach muszę. Oni idą w stronę Leonu, dlatego idę w stronę Salamanki. I jeżeli pokonam Salamankę, to Toledo jest otworem, chociaż już w Burgos mam armię i prześlę do Leonu, więc mogę iść na to Toledo.
Orders.
Idźcie razem, będzie wam przyjemniej.
Joining forces as you wish.
Najlepiej rozwinięta frakcja. My się wymieniamy z Niemcami, ale jesteśmy sojuszem, więc spokojnie. Pisa ma z kim walczyć, z Aragonią, która nie wiem gdzie jest, nie wiem skąd się wzięła. A nie, bo oni są jeszcze na wyspie, zapomniałem. Są tam jeszcze, są, ciągle.
Oui.
Idę na to miasto i ciul.
They will regret crossing France, mon roi.
To jest ważny przystanek w mojej ekspansji.
Siege. Let us stop waiting and take the walls, oui?
Te niedobitki wyślę tu.
Seigneur. By your will, Seigneur.
Chociaż nie powinien mieć takiej do dupy obrony tam.
Mon roi. Mon roi.
Ale już jest ok. W Burgos jest lepsza obrona.
Seigneur.
Ale nie zdobędzie tak Leonu. Bo mam tu kolejne armie i trochę ich przełączę tutaj. Ja będę tak, jakby to powiedzieć, stopniowo przerzucał. I oczywiście rekrutował kolejne oddziały. Wobec tego to się tutaj, widzę, nie obędzie. Nie obędzie. Ciężka wojna, ciężkie bitwy i warto mieć wojsko. Z tej Kordowy bym się ruszył. Zajmę tą prowincję i ruszyłbym, chociaż pozabijał trochę wojsk.
For the honor of France,
O, nie masz ruchu. Uuu, smuteczek.
God be praised for this victoire. Ready and able.
O, nawet jednostki są. Ale nie.
Honor.
Wrócimy. Rozbiliśmy trochę wojsk. Przerzucę wojsko. Nie ma tutaj nikogo. To wracaj tutaj, bo tu jest garnizon. Zabójca nic nie robi, więc podejdź. Miejmy turę. Kolejne wojska nadchodzą, więc już wkrótce skończymy. Myślę, że w tym odcinku postaram się to skończyć. Chociaż nie wiem, ile mi to czasu zajdzie. Chociaż myślę, że lepiej będzie, jeżeli w kolejnym to zrobię. Będzie więcej odcinków, a jeszcze nie mam pomysłu, jaką kolejną serię zacznę, z którego Total War'a zacznę. Jeżeli jakieś drgania się pojawiają na mikrofonie, to ja nie wiem jeszcze, jak to ogarniać, bo to jest nowy mikrofon i za bardzo wszystko się zmienia, więc zobaczycie. Więc nie wiem, czy będą 2, 3 odcinki, ale już powoli końcówka. Gdyby nie krucjata, to już byśmy na pewno skończyli, ale się cieszę. Mam obrobione, będę miał wrzucone.
I będę mógł naprawdę zajebiście grać, będę mógł sobie wpisać, że wszystko jest obrobione, wszystko jest wrzucone. Zajmę się tym robić, jak będę sobie oglądał jakiś serial. Tak jest najfajniej wrzucać, oglądać serial i niech się dzieje. Muszę sobie chyba go pobrać, będzie mi wygodniej.
As you wish. Today's
Oczywiście przy okazji się uczę, bo ten serial jest przy okazji po angielsku, bo według mnie bardzo ważne jest to, żeby nie zapomnieć o angielskim, szczególnie, że ja dopiero mam w trzecim semestrze na studiach angielski, a wcześniej pasowałoby go umieć i żeby go nie zapomnieć. To nie wiem, czy wezmę angielski, czy jakiś inny język, chociaż chciałbym angielski mówić naprawdę perfekcyjnie,
the enemy
bo według mnie to jest bardzo istotne. Mamy 31 i już możemy lecieć na kolejne.
regret crossing France. Nothing can stand in our way.
Tutaj naprawdę nie ma nikogo już. <laughs> Kurde, idę na tamto miasto, albo na tamto. To idę w stronę. To zostawię. To. To. Idę w tamtą stronę.
Move now.
A, bo to jest tylko ta armia. Nie mam generała, ale muszę was wziąć i może jakiś bohater chwili się pojawi. Nie pojawił się. A szkoda.
Our men.
Z czego się wycofam? A nie, zrekrutuję jakichś najemników. Są, dobra. Kolejne rekrutacje. Nie tacy, może tych lepszych. O, naprawa. Nie mam murów. Trochę bieda, jak się bronić bez murów.
We shall camp here.
Wezmę tego generała i tam poślę.
Combining your
Lecę z koksem. I tym armią zaraz ruszę w drugą stronę. Tej armii trochę przemieszczę w tą stronę.
will, Seigneur.
I jest spoko.
Our men are exhausted.
Idzie kolejna armia, ale komputer, mam nadzieję, tam mnie nie zaatakuje, bo on gdzieś sobie poszedł, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co, nie wiadomo z kim walczyć, ale on idzie, bo co mu szkodzi. Niech się Portugalia mną zajmuje. I to jest bardzo dla mnie miłe, że mnie nie szanuje. Bo ja go pokonam za chwilę i to z pełną premedytacją. I naprawdę fajnie teraz, jeżeli miałbym Hiszpanię i mógłbym iść tylko na jednym froncie, to gra by była bez sensu, gdyż bym zdobywał tak jak teraz. Teraz zdobywam z problemami, ale nie tracę, bo komputer jakoś na tym poziomie czasami nie błyszczy. Ogólnie nawet na wysokim czasem nie błyszczy, ale wtedy ma duże boosty i jest bardzo agresywny i bardzo odważny. Na moście mnie atakujesz, więc tak naprawdę nie masz szans bez generała. Nie masz szans, więc gincie.
Was always their fate.
Kolejny. Z drugiej strony, o. Ojej. Boję się, boję się, panowie, boję się. No, strasznie się boję. <laughs> Hehehe. Giniecie zaraz. Ja no niech się żenią, mam takich do dupy teraz generałów.
Oui, Seigneur. Seigneur. We march on our victims, Seigneur.
Heroiczne, jak heroiczne. Wygraliśmy.
Victoire!
Tam jest król.
We shall slaughter them.
Spoko.
These lands will soon be yours. Orders? We can't get there, mon roi.
Spoko, tam był król. Frakcja wyklęta. Ciekawe czemu. A nie, bo walczą z Castillą. Dobra, to już wiem dlaczego. Nie mogę rekrutować. Pewnie się budynek zbudował. Budowa zero.
Oui, Seigneur.
Mam generała?
Mon roi. Yes! As you wish. Mon roi.
Aha, spoko. Nie zauważyłem.
Order. Mon roi. To battle it is, Seigneur.
Nie zauważyłem. Trochę mój błąd, ale zdarza się.
Scouting them.
Raz, dwa.
Seigneur. As you wish.
Nie wiem, mińmy. Dobra, nie no. Myślę, że w tym odcinku się z wami pożegnam. Nie wiem, jaki odcinek długości wyszedł, ale myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek i w kolejnym wam pokażę całą mapę. Opiszę moje wrażenia. Dokończymy tą kampanię i pokażę wam całą mapę. Sam jestem bardzo ciekawy, więc bardzo was serdecznie zapraszam. Zakończymy w kolejnym odcinku i już wkrótce na moim kanale inny Total War, nowa premiera. A na moim Facebooku jesteście w stanie to zobaczyć, bo będę o tym pisał dużo wcześniej. Żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, innych moich seriach. I lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, bo to jest ważne. Żegnam się z wami. Bye, bye.